Cześć wszystkim, z tej strony Pan Papuga. Dzisiaj opowiem Wam, jakie witaminy warto dawać zimą. Znaczy, że, czy warto właśnie, że warto witaminy dawać zimą. No, zimą warto jest dawać witaminy, bo co jakiś czas, co jakieś dwa tygodnie, dobrze jest raz w tygodniu, można niewielką ilość podać takich właśnie ziarek powleczonych witaminami. Zaraz pokażę jakie. O, takie witaminy na piórka akurat ja używam, no to one są tak ogólnie na samopoczucie, na, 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 znaczy na zdrowie ogólne papugi. Na piórka też głównie właśnie. O, tak jakie one są. Moja papuga widocznie zajada, widać. No, szczególnie kiedy właśnie nie jest papuga na słońcu, nie jest, nie jest właśnie, nie ma świeżych e, liści, właśnie takich mniszka czy czegoś tego typu, e, świeżych jakichś tam owoców, no to wiadomo, szczególnie też jeśli kiedy nie chce jeść owoców, na przykład warzyw, taka papuga, czy tam jajek, no już nie, nie jest chętna za bardzo, no to wtedy moja akurat je chętnie jajka, je chętnie w miarę tak nie za bardzo, ale trochę czasami zjada owoce, warzywa. No ale wiadomo, co jakiś czas warto jest wtedy dawać i szczególnie właśnie jeśli nie chce jeść takich rzeczy, no to warto jest dawać takie witaminy piórka. No witaminy na, takie witaminy, ogólnie witaminy dla papugi. No takie witaminy ogólne, one te witaminy akurat zawierają cynk, wapń, mangan, fosfor, magnez, tam lizynę, yy, zawierają też różne mikroelementy, yy, potas, tam chyba sód, coś tam było, no sód troszeczkę, potas. Yy, no ogólnie takie yy, witaminy, taki chyba tam, no mniej więcej taki skład, tam jeszcze chyba coś było, ale zapomniałem. No ogólnie takie właśnie witaminy warto jest podawać takiej papudze w okresie zimowym w szczególności, no bo latem wiadomo nie trzeba, ale w okresie zimowym warto jest podawać, więc dzięki za oglądanie, subskrybujcie kanał, dzięki za oglądanie i cześć!